Everyone are here watching the best football players. Both teams, Polish and Belarus, competes for victory, and no one knows who will win.
Piękny majowy poranek w Łomży. Już za kilka godzin na tej zielonej murawie staną naprzeciwko siebie reprezentacje Polski i Białorusi do lat osiemnastu. Zapraszamy Państwa do obejrzenia relacji z tego spotkania i przygotowań naszej kadry. Czas na wędrówkę z kamerą. Łomża położona jest nad rzeką Narew w obszarze Zielonych Płuc Polski. Miasto zlokalizowane jest na wyjątkowo pięknej skarpie wokół niepowtarzalnych obszarów bagiennych. Najwybitniejszą postacią wywodzącą się z Łomży była z pewnością Hanka Bielicka. Wielką polską aktorkę i artystkę kabaretową upamiętnia rzeźba znajdująca się w pobliżu Starego Rynku. Od wczesnych godzin rannych na Stadionie Miejskim w Łomży trwały intensywne prace. Najważniejszym punktem przygotowań było oczywiście strzyżenie murawy, aby bohaterowie popołudniowego meczu mieli jak najlepsze warunki do gry.
Piłkarze reprezentacji Polski do lat osiemnastu podczas czterodniowego zgrupowania zakwaterowani byli w hotelu Belfort w Piątnicy. Biało-czerwoni po ciężkich treningach odpoczywali w komfortowych pokojach z widokiem na malowniczy ogród. Dzień meczu z Białorusią nasi reprezentanci rozpoczęli tradycyjnie, od śniadania. Kolejnym punktem w harmonogramie dnia był spacer po okolicy hotelu. Był to czas na rozluźnienie przed zbliżającym się meczem. Wraz z zawodnikami urokliwe widoki Doliny Narwi podziwiali współpracujący z reprezentacją byli piłkarze pierwszej kadry Jacek Bąk i Arkadiusz Onyszko. Na kilka godzin przed reprezentacyjnym spotkaniem na stadionie pojawiła się czwórka sędziowska. Arbitrzy pod przewodnictwem sędziego głównego pana Jacka Małyszka z Lublina zapoznali się z murawą i sprawdzili rozwieszone już w bramkach siatki. W tym samym czasie na obiekcie zameldowali się kierownicy obu ekip, którzy przywieźli ze sobą ekwipunek reprezentantów. Po kilku chwilach puste szatnie zapełniły się piłkarskimi strojami. Na haczykach zawisły koszulki, zaś na ławkach rozłożone zostały spodenki. Tymczasem polscy piłkarze w hotelowej restauracji spożywają lekkostrawny obiad przygotowany według zaleceń sztabu reprezentacji. O czternastej trzydzieści nasza kamera towarzyszyła biało-czerwonym w przygotowaniu do wyjazdu na położony nieopodal stadion. Zanim piłkarze zasiedli wygodnie w autokarze, znaleźli czas na wykonanie pamiątkowego zdjęcia. Kilka minut przed piętnastą Polacy meldują się na łomżyńskim stadionie. Pierwsze kroki podopieczni trenera Sasala kierują do szatni, a następnie na płytę stadionu w celu zapoznania się z murawą.
Wraz z przyjazdem piłkarzy otwarte zostały bramy stadionu dla kibiców. Jednym z ważnych elementów piłkarskiego rzemiosła jest solidna rozgrzewka. To ostatni moment, aby przygotować swój organizm do dziewięćdziesięciu minut wytężonego wysiłku. Tuż przed pierwszym gwizdkiem udało nam się zajrzeć do szatni arbitrów. Jeszcze tylko krótkie sprawdzenie sędziowskiego sprzętu i już za chwilę możemy zaczynać. No i zaczęło się. Sędziowie i zawodnicy obu zespołów pojawiają się na murawie. Teraz hymny obu państw i piłka w grze. Mecz zakończył się zwycięstwem Polaków jeden do zera. Bramkę dla biało-czerwonych zdobył w dwudziestej minucie Karol Żwir.
Bezpośrednio po spotkaniu uczestniczyliśmy w konferencji prasowej z udziałem trenerów obydwu drużyn.
W dzisiejszym meczu zagrali wszyscy zawodnicy. Wykonaliśmy pewne zadania, ale na pewne rzeczy zabrakło czasu, co zresztą było widać momentami w grze. Jest, myślę, że też wpłynęło to na to, że mieliśmy dwunastu nowych zawodników. Kilku zawodników zadebiutowało dzisiaj w reprezentacji. Wyniki może nie są najważniejsze, bo jakbyśmy grali na wynik, to pewno byśmy nie robili tylu zmian w przerwie, nie bralibyśmy tych zawodników, którzy by się sprawdzili, ale to przede wszystkim wyniki budują atmosferę w drużynie. Zawodnicy chętniej przyjeżdżają na reprezentację, jak widzą, że wszystko funkcjonuje dobrze, że trenujemy w dobrych warunkach, w dobrym sprzęcie, w dobrym klimacie, że jesteśmy profesjonalni. No myślę, że przez te dwa miesiące pracy jest sporo dobrej roboty i, i przede wszystkim wyszukaliśmy też takich zawodników, którzy nam pasują do koncepcji grania, którzy już mają szansę grania na poziomie ekstraklasy pierwszej ligi, ale reprezentacja to jest zawsze sprawa ważna, tak samo jak i dla mnie jest to na pewno sprawa prestiżowa.
Zwycięski mecz z Białorusią kończy czterodniowe zgrupowanie w Łomży. Przed zawodnikami kadry U osiemnaście dalsza praca w meczach towarzyskich. Zachęcamy Państwa do śledzenia dalszych przygotowań biało-czerwonych w drodze do eliminacji, które czekają na nas już w październiku.